Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj odcinek nagrywam e, równo o północy, także no troszkę ciemniej na kamerce, ale myślę, że to żaden problem. E, I dzisiaj co robimy? Dzisiaj kończymy sobie legendarny loch, przynajmniej taką mam nadzieję. Tutaj sobie odbieramy jeszcze tą potkę. E, I tak właśnie się zastanawiałem, czy skończę loch, czy nie, więc tutaj sobie wszedłem i z myślą, że raczej skończę go jutro. Ale wszedłem pierwszą komnatę i co trafiłem? Odnawianie H P dziesięć procent w trzech komnatach. Dwa klucze mam, dziewięćdziesiąte szóste piętro, więc wydaje mi się, że da radę. No zaraz zobaczymy. Tutaj walkę będę próbował unikać, jakby była.
Tam u góry działa pradawna magia.
No wezmę skrzynkę, nie będzie potwora, nie będzie potwora. Dobra, gitarka.
Powietrze przepełnia.
Co ważne, muszę sobie zmienić seta, żebym dostał lepszy itemek, nie? Zwłaszcza jak to legendarny to będzie. To już szkoda by było, jakbym zapomniał o tym. Yy, dobra. Tutaj jest maska, ok, się zastanawiałem, czy czegoś z nią nie zrobiłem. Tylko też jakieś miejsce w E Q by się przydało. Dobra, to jest za dwa miliony, mogę wywalić. Tą potkę jeszcze zostawię. I klejnot średni na wytrzymałość wywalę. Dzisiaj mi fajny poleciał nowy, to ten, na wszystkie cechy pięćset sześćdziesiąt dwa. Także gitarka, może zaraz sobie coś podmienimy z itemków, zobaczymy co trafię.
Teraz do ciebie należy podejmowanie złych decyzji.
No i dobra, klucz mam, no to używam. Do gościa nie podchodzę, to na pewno. Jeszcze się upewnię, czy na pewno ja sobie zmieniłem to. Lepszona jakość przedmiotu, lepszona jakość przedmiotu. Jest po północy, więc sobie spojrzę tylko, czy tutaj nie ma czegoś jeszcze. Nie ma ulepszonej jakości przedmiotu. Więc akurat tutaj nie siadło. No dobra, no to kończymy w takim razie. Idziemy tutaj.
Twoja przygoda może się skończyć za następnymi drzwiami.
Tutaj, oj, oj.
Czujesz niespotykanie potężną energię.
Dobra, udało się uniknąć. I ostatnia komnata. Nawet jak dostanę obrażenia, e, to powinienem mieć wystarczająco H P na bossa, a nie, nie dostałem obrażeń, także na luzie gościa tutaj zrobię.
Zawsze miał idealny wzrost do zadawania ciosów poniżej pasa.
No i tutaj walczymy na Shakesa czy Fidgeta. Kurczę, nigdy tych nazw nie, nie wiem, który to jest który. Ale jakbym miał stawiać, to bym powiedział, że to jest Fidget. Hahaha, dobra. Fidget, o, trafiłem. Fenomenalny. I co dostanę? Uwaga, uwaga. No zaraz się dowiemy. Tym razem przyszedłem właśnie tutaj do gabinetu magii, a następne podejście pójdziemy do zbrojowni. Zobaczmy. Broń, broń.
Okej, deska sedesowa. Też jeden z fajniejszych itemków.
Choć czyhało na ciebie niejedno niebezpieczeństwo, udało ci się w godny po...
Może być.
Mogłoby być gorzej, gdyby podróż
E, dobra, sobie zaraz zrobimy też nowe podejście, tylko to jest pas, nie? Pas akurat tutaj miałem spoko. Ten nowy trafiony, ale no to w takim razie wezmę ten, no bo ten jest lepszy, jak wiadomo. Szkoda, że nie broń, no ale jeszcze może trafię. Dobra, trzeba miejsce w eku zrobić. Także może od razu sobie podmienię to. Wrzucę sobie klejnot najlepszy jaki mogę. E, ulepszę. A, pięciokrotnie. I od razu do Mariusza pójdziemy, jemu damy tutaj ten pas. Zrobimy tak, damy... Dajmy też czarny klejnot. Dwukrotnie mogę ulepszyć. E, a to dam od razu do toalety i sobie rozmontuję. Jak tam aura? Jeszcze siedemdziesiąt pięć, no to dwa dni co najmniej. Dobra, czyli to mogę rozmontować albo Kunegunda, co tam ma Kunegunda? Mm. Niby bym mógł, ale tak naprawdę nie ma za bardzo sensu. Także rozmontowane. Dwa miejsca w ekwipunku się zwolniły, no myślę, że na razie wystarczy.
To pułapka!
Także zacznę sobie podejście, no jak widać niefortunne na start, bo dostaję truciznę, no właśnie. Na dziesięć tych, więc to pół H P mi zbija aż. Więc wydaje mi się, że nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu jak najszybciej yy, się klepać z przeciwnikami, zabić ich jak najwięcej, żeby ta trucizna mnie jak najmniej biła.
Mierz się ze swoim przeznaczeniem. Co pięknie się zaczyna.
Chociaż i tak trochę dostanę. Hmm. I tutaj mam zagwozdkę, ale pójdę tutaj.
Pewna śmierć i niewielka szansa powodzenia.
I tak dostaję obrażenia i tak. Kurde, tutaj mi skliknął. Unlucky, unlucky. No dobra, uników już nie porobię też. Tutaj hajs, szkoda.
Na ucieczkę już trochę za późno.
cztery siedemset, więc jeszcze tą walkę wygram, ale w kolejnej już nie. Chyba ginę od trucizny. Tak. Dobra, czyli cztery klucze, komnata aż szósta, więc no, chyba najgorsze podejście, jakie miałem. No ale dobra, sobie jutro po prostu to zagram dalej. Może lepiej pójdzie. Ile zostało do końca lochu? pięć dni, siedemnaście godzin, więc dwa razy loch na pewno skończę, więc gitarka. Dobra, to przejdźmy sobie tutaj. Podziemia to przejdziemy później.
Wyglądasz mi na bystrzachę, jak pech.
Jaka jest misja? Aha, podziemia, no sprawdziłem przed chwilą. E, dobra, czy coś tutaj jeszcze sobie zmieniam z ekwipunku? Jeszcze miałem jakieś itemy chyba do zmiany. Rękawice, nie? Tylko poczekałbym na czarny klejnot w sumie. Mam pięćset dwadzieścia osiem. To mam takie na inteligencję. To zobaczę sobie te parę godzinek, może jakiś fajniejszy klejnot wleci. Także z tym się jeszcze wstrzymam.
Yy... A, to jest na pas, dobra, tak. Tutaj sobie podmieniam z powrotem to i to. Tak się zastanawiałem właśnie, że nie jest tutaj zaczarowane. A reszta już ma, dobra. I co ona chce? Pasy. Czy ja mam pasy jakieś, co były? Znaczy takie, które są na sprzedaż? Nie mam niestety. No dobra. Potki w ogóle mogę sobie wypić tak naprawdę, bo mi miejsce zawadzają. Jak to mam na osiem dni, no to tą sprzedam. Tą małą na, na wytrzymałość jeszcze zostawię. No i dobra. Tutaj już nic nie ogarniam. Set pod walkę. Mogę jeszcze ulepszyć tą deskę tak naprawdę raz. I kolejne ulepszenie zostawiam na te rękawice czy coś innego. Dobra, spróbuję sobie tornado zrobić. No minimalnie, o to właśnie ulepszenie pewnie zabrakło, no ale no nic. Zobaczę jeszcze portal, jedenaście procent, no to jest tak naprawdę dwadzieścia jeden procent, tylko nie pokazuje, jak się odnowił. Może wejdzie, może nie. Fajny kryt na początku. Jeszcze dwa kryty i może wejść. Pierwszy kryt. I drugi. Dobra, mamy, mamy to. Dodatkowe H P i zostanie ostatni przeciwnik w portalu. Wygląda on w ten sposób, pożeracz dusz. I będę już miał maksymalny bonus do życia pięćdziesiąt procent, także gitarka. To jest run w ogóle na H P. Mam ich bardzo dużo, chyba pięć, cztery, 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 pięć. No zdecydowanie za dużo, przydałyby się jakieś inne runki. Także może uda się trafić albo skarpetę czy coś. Czy skarpetę, no ogólnie buty, żeby podmienić po prostu. I coś z inną runą, bo runy są teraz podobno losowe. Chyba albo pierwsza jest na H P i potem są losowe. Coś w ten sposób. Dobra, no to jeszcze twierdza na koniec. Tutaj puściłem szukanie klejnotu. No to w podziemiach sobie klikamy tu, tu. Tutaj mogę odebrać sobie wehikuł. Także to zrobię sobie. trzy osiem trzy, więc jeszcze trochę do zebrania całego. Podmieniam z powrotem. Na koniec trzy walk, znaczy pięć walk, trzy do questa. Dobra, sobie od razu to odbiorę. Set zmieniony z powrotem.
W twoim miejscu spytałbym.
A, jeszcze pupil w gildii, no tak, bym zapomniał. Trzygłowa hydra. O, w ogóle zmienili pupila, bo tutaj był chyba ten ze światła, jak dobrze pamiętam. Dobra, to ja w sumie poczekam trochę i spróbuję tak trafić, żeby zabić tą hydrę. O ile nie zapomnę. Także jakby się udało, to w następnym odcinku powiem. A jak nie, no to nie. Dobra, także walkę sobie zrobię z hydrą później. Na koniec kręcę Abawuwu.
Szlak!
I trafiłem drewno.
Udało ci się wygrać.
Dobra, arenka, jeszcze ostatnia walka, pyk, pyk, pyk. Dobra, także dzisiaj to na tyle. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Na razie i cześć.